Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że najsilniejsze osoby, te najbardziej odnoszące sukcesy, te, które wydają się mieć wszystko pod kontrolą, łączy jedna cecha, którą społeczeństwo postrzega jako słabość? To, co zaraz odkryjesz, całkowicie zmieni twoją perspektywę na prawdziwą siłę. Ponieważ ta cecha, którą ukrywałeś, bojąc się, że inni ją osądzą, może być dokładnie tym znakiem, że posiadasz siłę wewnętrzną, którą niewielu udaje się rozwinąć. Następnym razem, gdy zobaczysz kogoś, kto woli zostać w domu w piątkowy wieczór, podczas gdy inni desperacko szukają potwierdzenia w barach i klubach, zatrzymaj się i przyjrzyj się bliżej. Gdy zauważysz tę osobę, która może godzinami pracować sama nad swoim projektem, bez potrzeby ciągłych przerw czy zewnętrznego uznania, jesteś świadkiem czegoś, czego większość nigdy nie zrozumie. A jeśli nie rozpoznasz tych znaków, możesz stracić szansę na rozwinięcie rodzaju siły, która naprawdę się liczy. Carl Jung nazywał tę zdolność prawdziwą autonomią psychologiczną, a Nietzsche identyfikował ją jako fundamentalną cechę wolnych duchów. To, co ci wielcy myśliciele zrozumieli i co dziś ci ujawnię, to, że to, co społeczeństwo etykietuje jako antyspołeczne czy problematyczne, w rzeczywistości jest manifestacją siły wewnętrznej, którą większość nigdy nie będzie miała odwagi rozwinąć. W następnych minutach będziemy eksplorować ciche nawyki osób naprawdę silnych. I nie mówię o sile fizycznej czy tej fałszywej pewności siebie, która opiera się na akceptacji innych. Mówię o tej autentycznej sile, która wyłania się, gdy ktoś pokonał coś, co terroryzuje większość. Bycie całkowicie komfortowym z samym sobą, bez potrzeby społecznych masek. Kiedy po raz ostatni byłeś w całkowitej ciszy, bez rozpraszaczy, bez sięgania po telefon, bez szukania akceptacji innych? Jeśli to pytanie wywołuje w tobie dyskomfort, doświadczasz dokładnie tego, co Jung opisywał jako opór ego wobec prawdziwej indywiduacji. Pierwszy znak, który musisz rozpoznać, jest pozornie prosty, ale jego wpływ na twoje życie może być transformujący. Osoby naprawdę silne rozwinęły zdolność znajdowania spełnienia w samotności. Nie chodzi o to, że uciekają od ludzi lub są z natury antyspołeczne. To o tym, że odkryły coś, czego większość nigdy nie doświadczy – siłę własnego towarzystwa. Wyobraź sobie swój umysł jako krystalicznie czyste jezioro Morskie Oko. Współczesne społeczeństwo nieustannie rzuca kamienie do tego jeziora. Powiadomienia, polubienia, zewnętrzne potwierdzenia.
Każdy kamień tworzy fale, które zniekształcają twoje odbicie, uniemożliwiając ci zobaczenie, kim naprawdę jesteś pod powierzchnią. Obserwuj, jak współczesne społeczeństwo jest zaprojektowane, aby utrzymywać nas w ciągłym połączeniu, ciągle szukających następnego powiadomienia, następnego polubienia, następnego zewnętrznego potwierdzenia. Żyjemy w kulturze ciągłego hałasu, gdzie cisza stała się wrogiem. Ale osoby naprawdę silne nauczyły się płynąć pod prąd tego nurtu. Gdy ktoś może spędzić godziny pracując nad osobistym projektem bez potrzeby natychmiastowego dzielenia się nim w mediach społecznościowych, gdy może podejmować ważne decyzje nie potrzebując konsensusu tuzina osób, gdy może cieszyć się obiadem w samotności bez poczucia, że coś jest nie tak, widzisz manifestację wewnętrznej siły, którą większość utraciła. Czy zastanawiałeś się, dlaczego to wydaje się tak trudne dla tak wielu osób? Odpowiedź tkwi w tym, jak zostaliśmy uwarunkowani od dzieciństwa do szukania zewnętrznej akceptacji w celu potwierdzenia słuszności naszych decyzji. Jung wyjaśniał, że ten proces oddzielenia się od stada jest fundamentalny dla tego, co nazywał indywiduacją. To moment, w którym osoba przestaje definiować się przez zewnętrzne oczekiwania i zaczyna budować swoją tożsamość ze swojego autentycznego jądra. Pomyśl o tym jak o zdejmowaniu zbroi, którą nosiłeś całe życie. Na początku czujesz się podatny na zranienia, wystawiony, ale stopniowo odkrywasz, że ta zbroja cię nie chroniła, ograniczała cię. Ten proces nie jest łatwy ani komfortowy, ani społecznie oklaskiwany. Pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: czego bardziej się boisz? Pozostania sam ze sobą czy dalszego życia dla zadowolenia innych? Ponieważ ta odpowiedź określi, czy jesteś w stanie rozwinąć tę pierwszą cechę osób naprawdę silnych. Pomyśl o najbardziej kreatywnych momentach swojego życia, o najważniejszych decyzjach, które podjąłeś, o najgłębszych spostrzeżeniach, które miałeś. Ile z nich wydarzyło się w środku społecznego hałasu, a ile wyłoniło się w momentach refleksyjnej samotności. Silne osoby rozpoznały ten wzór i przekształciły go w świadomą praktykę. Nie sugeruję, żebyś stał się pustelnikiem. Mówię o rozwijaniu zdolności bycia z samym sobą bez potrzeby ciągłych rozpraszaczy. To różnica między samotnością jako karą, a samotnością jako sanktuarium. Jedna to desperacja, druga to siła. Gdy obserwujesz kogoś, kto może spacerować po łazienkach bez słuchawek, kto może czekać w kawiarni bez kompulsywnego sprawdzania telefonu, kto może lecieć długim lotem bez potrzeby ciągłej rozrywki, widzisz kogoś, kto kultywował zdrową relację z samym sobą.
A ta relacja jest podstawą wszelkiej autentycznej siły. Friedrich Nietzsche pisał o potrzebie stania się tym, kim naprawdę jesteś. Ale jak możesz odkryć, kim jesteś, jeśli nigdy nie spędzasz czasu sam ze sobą? Niemożliwe jest rozwinięcie umiejętności bycia sobą, jeśli nie spędzasz czasu w ciszy ze swoimi myślami. Autentyczna siła rodzi się w momentach samotnej refleksji, gdy nie ma nikogo, kogo musiałbyś zadowolić, nikogo, przed kim musiałbyś grać rolę. Nietzsche pisał o konieczności stania się tym, kim naprawdę jesteś, ale jak możesz odkryć swoją prawdziwą tożsamość, jeśli nigdy nie spędzasz czasu sam ze sobą? Niemożliwe jest rozwinięcie autentycznej tożsamości w ciągłym hałasie zewnętrznych opinii. Ten proces samopoznania wymaga tego, co Jung nazywał konfrontacją z cieniem. W tych momentach prawdziwej samotności, gdy wszystkie rozproszenia znikają, nieuchronnie stajesz twarzą w twarz z aspektami siebie, które wolałbyś ignorować. Większość ludzi ucieka przed takimi spotkaniami, ale naprawdę silne osoby przyjmują je jako okazję do rozwoju. To w ciszy wyłaniają się najbardziej niewygodne prawdy o naszych motywacjach, naszych lękach, naszych autodestrukcyjnych wzorcach. Ale to także tam odkrywasz swoje prawdziwe talenty, autentyczne pasje, swój rzeczywisty cel. Samotność staje się laboratorium samoeksploracji, gdzie możesz eksperymentować z różnymi wersjami siebie bez ciągłego osądu innych. Umiejętność czucia się komfortowo w samotności nie przychodzi z dnia na dzień. To mięsień, który rozwija się stopniowo, jak każda inna umiejętność. Zaczyna się od małych momentów. Wypicie kawy bez sprawdzania telefonu, spacer bez muzyki, siedzenie w ciszy przez 5 minut bez robienia czegokolwiek produktywnego. A teraz dzieje się coś fascynującego. Gdy już rozwiniesz tę umiejętność, coś fundamentalnie zmienia się w sposobie, w jaki odnosisz się do świata. Nie potrzebujesz już stałej walidacji od innych, ponieważ znalazłeś wewnętrzne źródło potwierdzenia. Nie boisz się już odrzucenia, ponieważ nauczyłeś się, że twoja wartość nie zależy od zewnętrznej aprobaty. Naprawdę silne osoby rozumieją, że czas spędzony w samotności to nie czas zmarnowany, to inwestycja w najważniejszy związek w ich życiu, ten, który mają ze sobą. I z tej solidnej podstawy mogą budować bardziej autentyczne relacje z innymi, ponieważ nie wchodzą w nie z potrzeby, ale z wyboru. Czy czujesz różnicę? Gdy ktoś cię szuka, ponieważ naprawdę cieszy się twoim towarzystwem, a gdy ktoś cię szuka, bo musi wypełnić wewnętrzną pustkę. Ludzie, którzy rozwinęli siłę samotności, należą do pierwszej grupy. Doprowadzi nas do fascynującego paradoksu, który Jung wielokrotnie obserwował w swojej pracy. Ludzie, którzy czują się najbardziej komfortowo w samotności, mają tendencję do tworzenia najgłębszych połączeń z innymi. Dlaczego? Ponieważ nie rzutują swoich niepewności lub nierozwiązanych potrzeb na swoje relacje. Ale to tylko pierwszy sygnał, pierwszy cichy nawyk naprawdę silnych ludzi. I chociaż może wydawać się prosty na powierzchni, jego realizacja wymaga zmierzenia się z niektórymi z naszych najgłębszych lęków o tym, kim jesteśmy, gdy nikt inny nie patrzy. Pytanie, które musisz sobie teraz zadać, brzmi, czy jesteś gotowy odkryć, czego jeszcze nauczyły się te osoby? Ponieważ to, co nadchodzi, rzuci wyzwanie wszystkiemu, w co wierzyłeś o sile, sukcesie i tym, co naprawdę oznacza bycie potężnym w tym świecie. Ale opanowanie samotności to tylko pierwszy szczebel. Są inne nawyki, inne ciche sygnały, które oddzielają naprawdę silne osoby od reszty. I chociaż może być kuszące wierzyć, że ta pierwsza cecha jest wystarczająca, prawda jest taka, że to tylko początek znacznie głębszej transformacji. Ponieważ gdy nauczysz się czuć komfortowo ze sobą, odkrywasz zdolności, o których nawet nie wiedziałeś, że je masz. Teraz, gdy rozumiesz, jak prawdziwa siła powstaje, gdy przestajesz ciągle szukać zewnętrznej walidacji, nadszedł czas, aby zagłębić się w głębsze aspekty tej transformacji. Ale to, co nadchodzi, rzuci wyzwanie wszystkiemu, co myślałeś, że wiesz o prawdziwej mocy. Pamiętasz to uczucie wolności, które doświadczyłeś po raz pierwszy, gdy powiedziałeś nie bez wyjaśnień. To był tylko początek. Carl Gustav Jung zauważył coś fundamentalnego u ludzi, którzy posiadają tę cichą siłę, rozwijają niezwykłą zdolność głębokiej obserwacji. Nie mówię o zwykłym patrzeniu, ale o tej przenikliwej percepcji, która wykracza poza powierzchowne pozory. Ta umiejętność wyłania się naturalnie, gdy spędziłeś wystarczająco dużo czasu w cichej introspekcji. Gdy nauczysz się obserwować siebie bez osądu, gdy rozwiniesz zdolność zauważania własnych wzorców myślowych i reakcji emocjonalnych, automatycznie rozwijasz tę samą jasność percepcyjną w stosunku do innych. To jak gdyby praktyka samoobserwacji nastrajała wewnętrzny instrument zrozumienia, który rozciąga się na świat zewnętrzny. Drugi nawyk ludzi z cichą siłą to głębokie słuchanie jako wskaźnik mocy. Podczas gdy inni wypełniają przestrzeń pustymi słowami, desperacko próbując udowodnić swoją wartość, ty rozwijasz coś znacznie potężniejszego, zdolność słuchania nie tylko tego, co jest powiedziane, ale tego, co jest pominięte, tego, co jest szeptane między wierszami, tego, co objawia się w ciszach. Kiedy ostatnio byłeś w rozmowie i zamiast przygotowywać swoją odpowiedź, po prostu słuchałeś? Naprawdę słuchałeś? Jung nazywał to płynną uwagą, stanem receptywnej świadomości, który pozwala uchwycić podziemne prądy ludzkiej komunikacji. To nie jest pasywność, to strategiczna moc. Gdy opanujesz sztukę głębokiego słuchania, otrzymujesz informacje, których inni nigdy nie dostrzegają. Rozumiesz prawdziwe motywacje, wykrywasz ukryte niepewności, identyfikujesz niewyrażone potrzeby. To jak rozwijanie swoistego emocjonalnego prześwietlenia rentgenowskiego, podczas gdy inni widzą tylko powierzchnię, ty dostrzegasz wewnętrzne struktury, ukryte wzorce, prawdy, które słowa starają się zamaskować. Stajesz się kimś, kto widzi poza społecznymi maskami, ale jest tu coś głębszego. Nietzsche mówił o przewartościowaniu wartości, a ta koncepcja idealnie odnosi się do tego, jak ludzie z cichą siłą redefiniują to, co oznacza władza. Podczas gdy społeczeństwo uczy cię, że władza polega na głośniejszym mówieniu, zajmowaniu większej przestrzeni w rozmowie, dominowaniu w dyskusjach, ty odkrywasz, że prawdziwa władza leży w świadomym powściągnięciu. Obserwuj naprawdę wpływowe osoby w każdym biurze czy sali konferencyjnej. To nie są te, które najwięcej mówią. To są te, na które inni patrzą, gdy potrzebują prawdziwej odpowiedzi. To są te, które jednym prostym pytaniem mogą zmienić bieg całej dyskusji. To są te, z którymi inni konsultują się przed podjęciem ważnych decyzji. Czy zauważyłeś, jak w środku chaosu zebrania czy narady zawsze znajdzie się ta jedna osoba, której sama obecność wydaje się uspokajać energię? Nie musi podnosić głosu, żeby być wysłuchaną. Nie musi przerywać, żeby być znaczącą. Ta zdolność głębokiej obserwacji łączy cię z trzecim nawykiem i tu transformacja staje się naprawdę niezwykła. Ludzie z cichą siłą rozwijają to, co Jung nazywał funkcją transcendentną. Zdolność utrzymywania napięcia między przeciwieństwami bez potrzeby natychmiastowego rozwiązania. Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć mądrość wykraczającą poza ich wiek czy doświadczenie? To dlatego, że nauczyli się czuć komfortowo w niepewności, znajdować jasność w złożoności, odkrywać odpowiedzi w niewiedzy. Ten trzeci nawyk to świadoma tolerancja na niejednoznaczność. Podczas gdy inni spieszą się z wydawaniem osądów, opowiadaniem się po którejś stronie, szukaniem szybkich odpowiedzi, aby uspokoić swój lęk, Ty rozwijasz niezwykłą zdolność wstrzymywania się z osądem i pozwalania prawdzie wyłonić się naturalnie. To jak bycie mądrym ogrodnikiem z ogrodu botanicznego, który nie wyrywa roślin, żeby sprawdzić, czy rosną. Ufasz procesowi, pozwalasz odpowiedziom dojrzeć w swoim idealnym czasie. Jung wierzył, że ta zdolność leży u podstaw procesu indywiduacji, ścieżki do stania się tym, kim naprawdę jesteś, poza społecznymi i rodzinnymi oczekiwaniami. To nie przypadek, że ludzie z cichą siłą często czują się jak obcy we własnej kulturze. To dlatego, że kierują się wewnętrzną mapą, podczas gdy inni podążają za zewnętrznymi drogowskazami. Nawigują po psychologicznych terytoriach, o których istnieniu większość nawet nie wie. Kiedy łączysz niezależność od zewnętrznej walidacji z głębokim słuchaniem i tolerancją na niejednoznaczność, dzieje się coś magicznego. Stajesz się tym, co Jung nazywał osobowością mana, kimś, kto promieniuje naturalną obecnością, autorytetem, który nie musi się głosić, wpływem działającym na poziomie bycia, a nie czynienia. Ludzie zaczynają szukać cię dla twojej perspektywy. Twoja opinia nabiera wagi nie dlatego, że ją narzucasz, ale dlatego, że wypływa z miejsca głębokiej autentyczności. Twoje decyzje inspirują zaufanie, bo są oparte na prawdziwym zrozumieniu, a nie na potrzebie imponowania czy podobania się. To zjawisko nie jest przypadkowe. Jung zauważył, że kiedy osoba kończy proces indywiduacji, kiedy świadomie integruje swoje cieniowe aspekty i rozwija autentyczną relację ze sobą, naturalnie staje się tym, co nazywał naczyniem dla pozytywnych projekcji innych. Nie dlatego, że szuka tej pozycji, ale dlatego, że promieniuje pełnością, którą inni instynktownie rozpoznają. To różnica między przywództwem, które samo się ogłasza, a przywództwem, które jest uznawane przez innych. Pierwsze opiera się na ego i potrzebie kontroli. Drugie wyłania się naturalnie z osobistej integralności i kultywowanej mądrości. To jak różnica między sztucznym oświetleniem LED, które potrzebuje stałej elektryczności, żeby działać, a słońcem, które promieniuje energią ze swojej własnej natury. Ludzie wyczuwają tę różnicę na poziomie trzewnym, chociaż nie zawsze potrafią ją świadomie wyartykułować. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie mogą wejść do pomieszczenia i nie mówiąc ani słowa, całkowicie zmienić energię przestrzeni? To nie magia. To wynik lat wewnętrznej kultywacji, rozwijania tych nawyków, które eksplorujemy. Ale jest tu ważne ostrzeżenie. Ta ścieżka nie jest dla słabych duchem. Nietzsche wiedział to, kiedy pisał o nadczłowieku. Nie mówił o fizycznej czy intelektualnej wyższości, ale o woli do zmierzenia się z samotnością, która przychodzi z prawdziwą autentycznością.
Kiedy przestajesz szukać zewnętrznej akceptacji, kiedy rozwijasz zdolność głębokiego słuchania, kiedy uczysz się tolerować niejednoznaczność, nieuchronnie oddzielasz się od tłumu. I ta separacja, choć wyzwalająca, może być początkowo przerażająca. Czy pamiętasz to uczucie bycia jedyną czuwającą osobą w pokoju pełnym śpiących ludzi? To jest rzeczywistość kogoś, kto zaczyna się psychologicznie budzić. Ta separacja to właśnie to, co Nietzsche nazywał wielkim wyzwoleniem. Moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nie musisz żyć według oczekiwań innych, że możesz tworzyć własne wartości, że możesz wyznaczyć własną ścieżkę. Ale z tą wolnością przychodzi ogromna odpowiedzialność. Odpowiedzialność bycia całkowicie autentycznym wobec siebie. To jak zostanie uwolnionym z Pawłowca tylko po to, żeby odkryć, że teraz musisz zbudować własny dom. Wiele osób woli komfort podążania za stadem, nawet gdy ta konformność powoli je niszczy. Przynajmniej w tłumie jest poczucie przynależności, bezpieczeństwa w liczbach. Ale ludzie z cichą siłą wybrali trudniejszą drogę. Drogę radykalnej autentyczności. Jung ujął to doskonale. Spotkanie z samym sobą jest początkowo spotkaniem z własnym cieniem. Cicha siła nie powstaje z tłumienia lub zaprzeczania trudnym aspektom twojej osobowości, ale z świadomego ich integrowania. Co by się stało, gdybyś przestał uciekać przed własnymi wewnętrznymi strachami i zamiast tego zapytał je, czego mają cię nauczyć? To jest różnica między byciem ofiarą swojej psychologii, a staniem się jej mistrzem. Ta integracja to właśnie to, co pozwala ci zachować spokój w sytuacjach, które destabilizują innych. Nie dlatego, że nie czujesz strachu czy niepewności, ale dlatego, że nauczyłeś się odnosić do tych emocji w inny sposób. Rozpoznajesz je, szanujesz, ale nie pozwalasz im dyktować swoich decyzji. To jak bycie kapitanem żaglowca podczas sztormu na Bałtyku. Czujesz szał morza, ale twoja ręka pozostaje pewna na sterze. Rezultatem jest obecność, którą inni odbierają jako magnetyczną. Nie chodzi o to, że starasz się przyciągnąć uwagę. Po prostu promieniujesz autentycznością, która stała się rzadka w naszym świecie ciągłych społecznych masek. I oto sekret, który ludzie z cichą siłą rozumieją intuicyjnie. Coś, co Jung odkrył, ale co bardzo niewielu udaje się zastosować. Prawdziwy wpływ nigdy nie polega na oddziaływaniu na innych, Ale powstaje naturalnie, gdy najpierw przemieniłeś siebie, gdy dokonałeś wewnętrznej pracy integracji, gdy wykształciłeś te fundamentalne nawyki, sama twoja obecność staje się zaproszeniem dla innych, by oni także odnaleźli własną autentyczność. Czy kiedykolwiek byłeś blisko kogoś, kto promieniował tym cichym spokojem, który sprawiał, że czułeś, że ty też możesz go znaleźć? Ta zasada jest fundamentalna w psychologii jungowskiej. Nie możesz prowadzić innych na terytorium psychologiczne, którego sam nie zbadałeś. Nie możesz zaoferować wolności, której nie zdobyłeś. Nie możesz inspirować autentyczności, której nie rozwinąłeś. Dlatego ludzie z cichą siłą mają tak głęboki wpływ. Wykonali wewnętrzną pracę niezbędną do stania się żywymi przykładami tego, co jest możliwe. Jung określał to jako psychiczną zaraźliwość. Gdy osoba osiągnęła pewien stopień integracji i autentyczności, sama jej obecność uaktywnia podobny potencjał w innych. Nie musi głosić, uczyć ani przekonywać. Jej sposób bycia w świecie staje się cichą demonstracją, że istnieje inny sposób życia. To jak kamerton koncertowy, który wibrując na swojej autentycznej częstotliwości, budzi tę samą częstotliwość w tych, którzy są gotowi ją usłyszeć. To właśnie Jung miał na myśli, mówiąc o procesie indywiduacji. To nie jest egoistyczna podróż ku izolacji, ale droga ku głębszemu i bardziej prawdziwemu połączeniu z innymi. Paradoksalnie, im bardziej autentycznie indywidualny się stajesz, tym bardziej uniwersalna staje się twoja zdolność do rozumienia i nawiązywania więzi. Ludzie z cichą siłą stają się katalizatorami transformacji dla innych, nie głosząc ani nie ucząc, ale po prostu będąc żywym przykładem tego, co jest możliwe, gdy w pełni obejmujesz to, kim naprawdę jesteś. Czy jesteś gotowy wyruszyć na tę drogę? Czy jesteś gotów wykształcić te nawyki, które uczynią z ciebie osobę o prawdziwej, cichej sile? Podróż ku indywiduacji, którą opisywał Jung, nie jest łatwa, ale to najbardziej znacząca przygoda, jaką możesz podjąć. Jest jednak coś, co musisz zrozumieć. Ta droga wymaga odwagi, ale nie tego rodzaju odwagi, którą głosi się w zewnętrznych bitwach. Wymaga cichej odwagi patrzenia na siebie bez filtrów, akceptowania swojego cienia bez usprawiedliwień, pozostawania wiernym swojej wewnętrznej prawdzie, nawet gdy cały świat popycha cię ku konformizmowi. Co jest bardziej przerażające? Stanąć w obliczu zewnętrznego wroga, czy stanąć w obliczu tych części siebie, których unikałeś całe życie?
Większość wybiera zewnętrzną bitwę, bo łatwiej jest walczyć z tym, co jest na zewnątrz, niż integrować to, co jest w środku. To odwaga bycia wrażliwym wobec siebie w samotności, zmierzenia się ze swoimi najgłębszymi lękami bez rozpraszania uwagi, trwania w niepewności, bez pośpiesznego szukania łatwych odpowiedzi. To odwaga wyboru rozwoju nad komfortem, autentyczności nad społeczną akceptacją, prawdy nad popularnością. Ale ci, którzy przeszli tę drogę, wiedzą, że nagrody nieskończenie przewyższają wyzwania. Bo na końcu procesu indywiduacji nie odkrywasz tylko cichej siły. Odkrywasz wersję siebie, o której nawet nie wiedziałeś, że jest możliwa. Znajdujesz wolność, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności, spokój, którego nie może zakłócić chaos świata, obecność, która staje się prezentem dla wszystkich wokół ciebie. Teraz, gdy zobaczyłeś pełną mapę, zdolność znajdowania pełni w samotności, głębokie słuchanie jako formę strategicznej mocy i tę świadomą tolerancję niejednoznaczności, która oddziela naprawdę silnych od reszty, masz wybór do poczynienia. To nie są informacje, które po prostu dodajesz do swojej kolekcji wiedzy. Jung wiedział, że prawdziwa przemiana psychologiczna wymaga tego, co nazywał realizacją, momentu, w którym wiedza przekształca się w przeżywane doświadczenie. Co to oznacza dla ciebie właśnie teraz, w tym momencie? Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli te idee odbiły się echem w jakimś głębokim zakątku twojej duszy, to dlatego, że coś w tobie rozpoznaje prawdę tego, co razem eksplorujemy. I to rozpoznanie jest samo w sobie sygnałem. Pytanie, które pozostanie z tobą długo po zakończeniu tego filmu, brzmi, czy jesteś gotów przebrnąć przez początkowy dyskomfort tych nawyków? Ponieważ prawdziwa samotność na początku odczuwana jest jak opór. Głębokie słuchanie początkowo ujawnia więcej, niż chciałbyś zobaczyć. A ta tolerancja dla niejasności może wywołać niepokój, który twój umysł będzie desperacko próbował rozwiązać. Ale jeśli wytrwasz, jeśli pozwolisz tym nawykom stać się cichą architekturą twojego dnia codziennego, coś nadzwyczajnego zacznie się wyłaniać. Staniesz się tym, co Jung nazywał osobowością mana, kimś, kto emanuje naturalną obecnością, którą inni intuicyjnie rozpoznają. Jeśli ta podróż ku cichej sile rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że jesteś gotów głębiej eksplorować te psychologiczne terytoria, Kontynuuj poznawanie tych koncepcji. Każdy film to kolejny krok w tym procesie indywiduacji, który Jung opisywał jako najważniejszą przygodę ludzkiego życia. I pamiętaj, świat nie potrzebuje kolejnej osoby, która mówi głośniej. Potrzebuje więcej ludzi gotowych kultywować tę cichą obecność, która przemienia wszystko dookoła. Czy będziesz jedną z tych osób?